Dzień dobry. Jesteśmy po fazie ćwierćfinałowej niezwykle emocjonującej w tym roku Ligi Mistrzów, Liga Mistrzów sezon dwa tysiące osiemnaście dwa tysiące dziewiętnaście. Jak to wyglądało, jakie były pary tego ćwierćfinału: Ajax Amsterdam kontra Juventus Turyn, Liverpool kontra F C Porto, Tottenham kontra Manchester City, Manchester United kontra F C Barcelona. Z pary Ajax Amsterdam Juventus przeszedł dalej Ajax. Jest to, jest to naprawdę niespodzianka. Klub, za chwilę do tego przejdę, co jeszcze tutaj mam do powiedzenia o tej sprawie Ajaxu. Przejdę dalej póki co. Liverpool awansował dalej, wygrał z F C Porto, wygrał zarówno pierwszy mecz, jak i mecz drugi. Tottenham z Manchesterem City. Tottenham wygrał bardzo emocjonujące spotkania, zwłaszcza to spotkanie, spotkanie drugie, gdzie już tak naprawdę Pep Guardiola, trener Manchesteru City, fani Manchesteru City już byli pewni tego, że awansują, jednak okazało się, że, że ostatecznie to Tottenham, to, to Tottenham przeszedł dalej. Ostatni gol Manchesteru City został nieuznany, okazało się, że był to gol spalony. Manchester United F C Barcelona, pierwszy mecz zakończony zwycięstwem, skromnym zwycięstwem Barcelony zero do jednego, ponieważ był to mecz, który odbywał się na stadionie Manchesteru United. Skromne zwycięstwo, Barcelona kontrolowała ten mecz, ale jednak od Barcelony oczekujemy czegoś, in-, czegoś innego, troszeczkę innej gry. To, czego oczekujemy od Barcelony, czego oczekują fani Barcelony, fani Barcelony dostali w meczu drugim, gdzie Barcelona wygrała ten mecz trzy do zera. Wspaniałe widowisko, wspaniała gra Leo Messiego. Na to czekaliśmy. Takiej Barcelony nie, przynajmniej ja nie widziałem od naprawdę, naprawdę dawna. Ciekawe, ciekawa ta naprawdę bardzo ciekawa ta Liga Mistrzów. Niektórzy mówią, że najlepsza Liga Mistrzów w historii. Dziennikarz Roman Kołtoń z Prawdy Futbolu, w Prawdzie Futbolu tak twierdzi. Ja widziałem Ligi Mistrzów póki co, które na, na tą chwilę były może nawet ciekawsze, dlatego już tak daleko bym nie szedł, ale na pewno jest to niezwykle ciekawa w tym roku Liga Mistrzów. Co tu jeszcze można powiedzieć, do czego, do czego zmierzam? Ajax Amsterdam. Ajax Amsterdam awansował do półfinału Ligi Mistrzów, a przypomnijmy, że jeszcze, jeszcze tak naprawdę całkiem niedawno, dwa lata temu Ajax Amsterdam bił się w Lidze Europy na początku fazy pucharowej Ligi Europy z Legią Warszawa. To był sezon dwa tysiące szesnasty dwa tysiące siedemnasty. Minęło dwa lata i Ajax Amsterdam jest już w półfinale Ligi Mistrzów. Czego to nas uczy?
Uczy to nas tego, a przy okazji Legia Warszawa od tego czasu już nie awansowała ani do Ligi Mistrzów, ani nawet do Ligi Europy. Czego nas to uczy? Tak szybki awans, <laughs> awans w tym świecie sportu Ajaxu Amsterdam. Uczy nas tego, że w sporcie naprawdę wszystko jest możliwe i w ciągu dwóch, trzech lat można naprawdę zbudować drużynę, można osiągnąć z drużyną bardzo wiele. Z drużyny, która była w Lidze Europy, można naprawdę znaleźć się w Lidze Mistrzów, nie tylko się w niej znaleźć, ale także znaleźć się w fazie pucharowej, nie tylko znaleźć się w fazie pucharowej, ale awansować do tego ścisłego finału, do tych, do tych naprawdę półfinał to już jest, to już jest po prostu taka wisienka na torcie, czy truskawka na torcie tego, czego, co oglądają kibice, czy co śledzą kibice piłki nożnej. To już naprawdę gra na wysokim poziomie. Czego nas to uczy? Naprawdę w dwa, trzy lata można, można zbudować świetną drużynę. Przypomnijmy, że na przykład wystarczyło Adamowi Nawałce z naszą reprezentacją trzy lata, żeby z drużyny w dwa tysiące czternastym roku, która grała jeszcze bardzo, bardzo przeciętnie, słabo, można było zbudować drużynę momentalnie, która wygrała z Niemcami, a która później w dwa tysiące siedemnastym roku zajęła piąte miejsce w rankingu FIFA i dostała się do ćwierćfinału Euro dwa tysiące szesnaście. Tak samo tutaj widzimy w piłce klubowej Ajax Amsterdam z Ligi Europy już jest tak naprawdę w Lidze Mistrzów w ścisłej, w tej w ścisłej fazie, w, czoł, w ścisłej czołówce Ligi Mistrzów. Naprawdę dwa trzy lata wystarczą. To taka nau- nauka dla naszej piłki klubowej, dla naszych klubów, że jeżeli postawią na naszych trenerów, albo przynajmniej dadzą więcej czasu trenerom, którzy trenują obecnie te kluby, postawią na szkolenie młodych, naszych młodych piłkarzy i nie będą trwonili pieniędzy, naprawdę będą wykorzystywali każdą, każdą złotówkę, żeby podnieść wartość tego klubu, będą podejmowali mądre decyzje, to naprawdę jest możliwe, żeby ta nasza piłka poszła do przodu. Nie mówię, że tak na pewno się stanie, ale gdyby nasze kluby naprawdę były, były bardziej rozważne, w ciągu kilku lat możemy, możemy zbudować naprawdę fajną, mocną ligę. I to, że obecnie jesteśmy na dwudziestym piątym miejscu według współczynnika UEFA, nasza liga, nasza Ekstraklasa jest na dwudziestym piątym, to nie musi oznaczać, że tak już będzie zawsze. Jeżeli nasze drużyny się zmobilizują, to naprawdę mogą osiągnąć bardzo dużo. Jeżeli będą mądre, naprawdę mogą osiągnąć bardzo dużo. Być może w tym roku Ja bym naprawdę trzymał kciuki za nasze drużyny, jeżeli im się uda nawet jakiś awans do Ligi Europy, jakiś awans do, <laughs> bardzo byśmy się cieszyli, do Ligi Mistrzów, nawet jeżeli to będzie przypadkowe, nawet jeżeli to będzie wymęczone, wymęczony awans, to zastrzyk pieniędzy, który się pojawi, jeżeli kluby to wykorzystają, naprawdę możemy w kilka lat zbudować wspaniałe, wspaniałe kluby w Polsce. Piłka klubowa w Polsce naprawdę może pójść wyżej. Jeżeli Ajaxowi udało się tak awansować, naprawdę to jest wszystko możliwe. Dariusz Mioduski powiedział o Legii Warszawa, że w ogóle tak naprawdę o polskiej lidze, że musimy dojść do poziomu Ligi Holenderskiej w kilka lat. Raczej nie ma szans, żeby na przykład Legia Warszawa stała się klubem o takim znaczeniu globalnym. No jeżeli Dariusz Mioduski ma taką blokadę w głowie jako właściciel Legii, że uważa, że Legia Warszawa nie może stać się klubem globalnym, to naprawdę musi tą blokadę w głowie usunąć. Tak, polskie kluby naprawdę mogą stać się, jeżeli będą grały dobrze, mogą stać się markami globalnymi. Musimy w to wierzyć, musimy w to, o to działać w tym kierunku, żeby tak się stało. Bo jeżeli my w to nie będziemy wierzyć, to naprawdę nikt w nasze kluby nie uwierzy. Także kibicujmy, kibicujmy klubom w Ligi, Lidze Mistrzów, które, które nam się podobają, kibicujmy naszym klubom, żeby dostały się do tego naprawdę prestiżowego grona drużyn, które walczą w Lidze Europy czy w Lidze Mistrzów. To wszystko. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia następnym razem.